Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak wiemy, dzisiaj jest wielki dzień dla Polaków i dzień wstydu dla Niemców. Na początek powiemy sobie o tym, że Morawiecki może zatoczyć historyczne koło, bo dzięki niemu będziemy w stanie wyjątkowym. Dwunastolatek wykorzystany do politycznej zagrywki, no i ambasador Niemiec w rocznicę drugiej wojny światowej pochyla głowę i myśli, że na naszych dziadkach czy rodzicach zrobi to jakieś większe wrażenie. Także zasubskrybuj i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Mateusz Morawiecki kombinuje, zdania są tutaj bardzo podzielone. W sumie nie co do tego, czy robi dobrze, czy źle, tylko z jakiego powodu to robi. I na bądź na bieżąco te zdania zostały podzielone i ogólnie w internecie wydźwięk jest różny. A co ja o tym myślę? No to zaraz wam powiem. No jak podaje Wirtualna Polska, Rada Ministrów postanowiła wystąpić do prezydenta o wprowadzenie stanu wyjątkowego na okres trzydziestu dni w przygranicznym pasie, czyli na części województwa podlaskiego i lubelskiego, powiedział premier Mateusz Morawiecki. W specjalnej konferencji udział wzięli też ministrowie Mariusz Kamiński i Adam Niedzielski. Premier podkreślił, że to rząd jest bezpośrednio odpowiedzialny za szczelność granicy, zapobieganie nielegalnej migracji oraz próbą destabilizacji sytuacji na granicy. Sytuacja na granicy z Białorusią jest cały czas kryzysowa, cały czas napięta, a to z podstawowego względu, że reżim Łukaszenki poprzez przetransportowanie ludzi głównie z Iraku na Białoruś postanowił ich wypchnąć na terytorium Polski, Litwy, Łotwy po to, żeby wprowadzić element destabilizujący nasze kraje, mówił Mateusz Morawiecki. Poinformował, że w dwóch województwach miejscowo będzie wyłączony katalog pewnych działań związanych z normalnym funkcjonowaniem. Przez okres trzydziestu dni będziemy mogli dzięki temu lepiej zaplanować jakość szczelności naszej granicy i zapobiegać prowokacjom, ponieważ, po, powiedział szef rządu. Warto wspomnieć, że Litwa i Łotwa także wprowadziły już tego typu regulacje, bo musimy powstrzymać te agresywne działania hybrydowe, które są prowadzone według scenariusza napisanego w Mińsku i protektorów Łukaszenki, dodał. Stan wyjątkowy obejmie sto piętnaście miejscowości w województwie podlaskim i sześćdziesiąt osiem miejscowości w województwie lubelskim. Szef M S W I A podkreślił, że chodzi tylko o wąski pas, który bezpośrednio graniczy z Białorusią. Chce uspokoić mieszkańców miejsco- miejscowości nadgranicznych. Restrykcje w najmniejszym stopniu nie będą ingerowały w wasze życie zawodowe, w możliwość swobodnego wykonywania działalności, chociażby rolniczej na tych terenach, powiedział Mariusz Kamiński. Minister wskazał, że ograniczenia będą istotne dla osób obcych na tym terenie, które chciałyby się przemieszczać po wymienionych miejscowościach. Straż Graniczna, wojsko i policja muszą mieć instrumenty do efektywnego działania. Żadnych wycieczek, happeningów i manifestacji w tym pasie granicznym nie będzie można organizować, powiedział szef M S W I A. Kamiński poinformował, że tylko w samym sierpniu około trzech tysięcy osób próbowało przekroczyć nielegalnie polską granicę. Zdecydowana większość tych prób została uniemożliwiona przez funkcjonariuszy i żołnierzy. Część osób zostały ujęte nieco dalej od pasa granicznego, przebywa w obozach zamkniętych. W zasadzie nie ma sytuacji, że ktoś dostanie się w głąb naszego państwa i tym samym Unii Europejskiej, powiedział minister. Szef M S W I A przekazał ponadto, że polskie służby bacznie przyglądają się działaniom reżimu Łukaszenki i zidentyfikowały w ostatnim tygodniu około czterdzieści przylotów z Bagdadu do Mińska. Główną podstawową grupą uchodźców, którzy znaleźli się na granicy polskiej, to są obywatele Iraku, poinformował szef resortu spraw wewnętrznych, zaznaczając, że chodzi tu nawet o dziesięć tysięcy Irakijczyków. Oprócz tego znacząca część uchodźców trafia na Białoruś z Turcji, a ponadto reżim Łukaszenki zaczął ostatnio regularne loty z Libanu. Tam jest ogromna liczba imigrantów, głównie syryjskich. Wiemy też, że wprowadzone są rozmowy z Pakistanem, Marokiem i Katarem na temat uruchomienia białoruskich linii lotniczych, zaznaczył Kamiński. Dodał, że to są ogromne rezerwuary ewentualnych uchodźców na terenie Unii Europejskiej. Musimy w sposób zdecydowany i stanowczy, zdając sobie sprawę z różnych ludzkich historii, położyć temu tamę. Rozumiem współczucie dla osób, które w Usnarzu są w Usnarzu Górnym, ale nie możemy robić żadnych precedensów. Jeśli w sposób nielegalny wpuścimy tych uchodźców, to będziemy mieć tego typu sytuacje na całej granicy. To też spowoduje cierpienie tych ludzi, stwierdził minister. Premier był również pytany na konferencji prasowej, co oznacza wprowadzenie stanu wyjątkowego, jak zmienią się kompetencje służb mundurowych, czy ta sytuacja trwałaby, gdyby między innymi nie było zniszczenia zasieków drutu kolczastego przez grupę aktywistów. Szef rządu odpowiedział, że pewne nieodpowiedzialne zachowanie ze strony aktywistów oczywiście zdynamizowało też, o, też to myślenie nasze w tym kierunku wprowadzenia odpowiednich środków, które dadzą instrumenty funkcjonariuszom służby granicznej i wojsku do reagowania. Ale najważniejsze jest to, byśmy jeszcze raz sobie uświadomili to w sytuacji następującej, hipotetycznej przebiegu zdarzeń. Otóż toczą się po stronie białoruskiej bardzo blisko granicy Polski, tuż nad granicą polską, ćwiczenia wojskowe w ramach akcji Zapad. One będą rozpoczęte już za kilka dni i w tym momencie jakiś aktywista przecina druty kolczaste, przecina czy też przedostaje się przez ogrodzenie, które na granicy istnieje i przedostaje się na terytorium Białorusi i dochodzi do jakiegoś tragicznego, dramatycznego wydarzenia, powiedział premier. Czy mamy czekać na tego typu obrót zdarzeń? Chcemy zapobiegać raczej niż później w sytuacji dramatycznej nieodpowiedzialności niektórych osób reagować w sposób spóźniony na takie okoliczności. Chcemy ubiegać pewne ewentualności, które mogą doprowadzić do kryzysu międzynarodowego, zaznaczył Mateusz Morawiecki. Podkreślił, że rząd takiego kryzysu nie chce. Chcemy pokoju i spokoju na granicy. Chcemy bezpieczeństwa i stabilności i dlatego w tym bardzo wąskim pasie granicznym stan wyjątkowy jest potrzebny, aby zapobiegać bardzo nieodpowiedzialnym ludziom.
Jak każdy człowiek mam obawy, bo wiemy, jak to z naszym rządem może być, że z dwóch województw zaraz powiedzą, że się rozprzestrzenili w głąb Polski, cały kraj będzie wyjątkowo wkurzony. I tak będą się poszerzać do wyborów oczywiście dla naszego dobra. Wiadome jest to, że media manipulują tą sytuacją i te lewicowe, i te prawicowe, jednak zakazywanie dostępu mediom to trochę takie łukaszenkowe. Nie jestem przekonana co do zabraniania wolności słowa nawet w takim przypadku, bo jak raz im to się uda, to drugi raz, trzeci raz ludzie się przyzwyczają. Na takie decyzje patrzę zazwyczaj z dystansem i wiem, że można mieć różne opinie na ten temat, jednak mówię, co czuję. Dalej jednak jestem za tym, żeby wpuścić aktywistów przez płot, nie chronić ich, może się przekonają, czym to grozi. Wojsko polskie powinno mieć takie uprawnienia, żeby w stu procentach mogło bronić polskiego obywatela. Wiem, że mi zaraz wypomnicie, że to biedni ludzie tam siedzą, ale na świecie są zasady, których się nie łamie, bo jakby każdy zasady łamał jak chce, to byłby chaos, mordy, gwałty i wojny. I teraz będzie demonetyzacja. No cóż mogę powiedzieć? Obyśmy tylko nie pozwolili na to, żeby to się rozlało na większość województw. Musimy teraz patrzeć im na ręce bardziej niż kiedykolwiek. Nowa reklama albo bardziej manifest i choć nie lubię Czarnka i nie lubię jego ideologii, to nie uważam mieszania dzieci w polityczne potyczki. To trochę jak targowanie się dzieckiem przy rozwodzie, nie? Można zobaczyć nagrania różnych sytuacji ostatnio. Popularny jak, popularne było, jak mały chłopiec krzyczy do Korwina. Sam na to na pewno nie wpadł. Jakiś dorosły człowiek mało odważny kazał mu to powiedzieć.
Słuchajcie, bo ja teraz mówię. Teraz otóż, otóż ludzie,
Powinny siedzieć w garnach.
otóż, otóż
Zgłaszać się do Sejmu. Proszę mu nie wierzyć.
Bo jakby był odważny, to niech sobie stanie twarzą twarz z Korwinem i niech mu to powie. Okropne. No ale jak podaje Interia? Zobacz, co się może stać, gdy zostaną wprowadzone reformy Ministerstwa Edukacji i Nauki. Napisali in inicjatorzy akcji Wolna Szkoła. I na dzień przed rozpoczęciem roku szkolnego opublikowali wymowny spot. Padają w nim słowa ministra Czarnka, tylko wypowiedziane ustami dwunastoletniego chłopca. Nagranie przedstawia rodzinę zasiadającą do obiadu. Rodzice wypytują córkę o jej studia, ta przyznaje, że ma dużo pracy, ale jest szczęśliwa. Nagle od stołu wstaje jej nastoletni brat i recytuje. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko. Prowadzi to do tragicznych konsekwencji. Jeśli pierwsze dziecko rodzi się w wieku trzydziestu lat, to ile można tych dzieci urodzić? To są konsekwencje tłumaczenia kobiecie, że nie musi robić tego, do czego została przez Boga powołana.
To słowa wypowiedziane przez Przemysława Czarnka, ministra edukacji i nauki w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Film kończy głos lektora: nie pozwól, żeby tak wyglądała edukacja twojego dziecka.
Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko. Prowadzi to do tragicznych konsekwencji. Mamo! Jeśli pierwsze dziecko rodzi się w wieku trzydziestu lat, to ile można tych dzieci urodzić? To są konsekwencje tłumaczenia kobiecie, że nie musi robić tego, do czego została przez Pana Boga powołana.
O tym, że według odbiorców spoty są mocne, wstrząsające, szokujące, decydują słowa samego ministra Przemysława Czarnka, komentuje Interii Anna Schmidt-Fitz, współorganizatorka akcji Wolna Szkoła i liderka inicjatywy Protest z wykrzyknikiem. I zauważa, że jeśli kogoś te słowa bulwersują, to znaczy, że bulwersują go poglądy ministra edukacji. Zastosowana tu drama pobudza wyobraźnię i pozwala łatwiej zrozumieć, że słowa są ważne, szczególnie w edukacji. Za słowami idą czyny. Zależało nam, żeby skutecznie zainteresować obywatelki i obywateli zmianami w prawie oświatowym, żeby nie przyszły przeszły one niezauważone, bo zmieniają one dotychczasowy ustrój szkoły i rozpoczną pole do silnej indro-, indoktrynacji uczniów i uczennic. Według nas y, to czas na wyzwanie. Obudźcie się, jeszcze nie jest za późno, ale za chwilę może być. Szkoła musi być wolna, mamy y, czas do najbliższego głosowania w Sejmie, podkreśla. Rząd chce odebrać rodzicom i samorządom lokalnym wpływ na szkoły. Cofnąć szkołę do minionego stulecia, poddać dyrektorów i dyrektorki, nauczycielki i nauczycieli bezpośredniej ministerialnej kontroli, karać za niezależność, samodzielność i twórcze myślenie, usuwać niewygodnych dyrektorów i dyrektorki i obsadzać placówki posłusznymi władzy funkcjonariuszami, wprowadzić e, szkole znaną z okresu P R L atmosferę donosów, kontroli i strachu, uczyć w sposób, który nie przygotowuje naszych dzieci do wyzwań dwudziestego pierwszego wieku. Tłumaczą inicjatorzy akcji Wolna Szkoła. Podkreślają też, że nowe przepisy dotkną każdego, kto ma do czynienia ze szkołą, czyli cztery, ponad cztery miliony uczniów i uczennic, ponad siedemset tysięcy nauczycielek i nauczycieli oraz ich rodziny. W kampanii Wolna Szkoła udział bierze kilkadziesiąt organizacji społecznych działających na rzecz dobrej edukacji. Stowarzyszenie Samorządy dla Polski, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Kadry Kierowniczej Oświaty, Związek Nauczycielstwa Polskiego i Niezależny Związek Zawodowy Oświata Polska. Kampanię wspierają Związek Miast Polskich, Najstarsza Polska, organizacja samorządowa skupiająca ponad trzysta pięćdziesiąt miast oraz Unia Metropolii Polskich. Tak zrzesza dwanaście największych miast. Codziennie włączają się do niej nowe organizacje i grupy obywatelskie oraz osoby o dużym autorytecie w swoich środowiskach. I oczywiście o ile sam spot jest mocny, ma dobre przesłanie, to oczywiście to tylko moja opinia i nikt tutaj się nie musi ze mną zgadzać, ale robienie z dzieci marionetek jest słabe. Przecież też mogłabym zaangażować swoje dzieci do takich akcji, dać im mikrofon, wyuczyć jak małpki, co mają mówić i przyniosłoby to i wyświetlenia, i hajs, ale tego nie zrobię, bo to może mieć wpływ na ich przyszłość. A co jak będą dorośli i będą lubili Czarnka? Przecież mogą, dlaczego mam im zabraniać? Albo dzieciak pyszczący do Korwina stwierdzi, że Konfederacja to jest ta grupa, na którą odda swój głos. Dajmy dzieciom być dziećmi. Wykorzystywanie wizerunku dzieci do manipulowania opinią publiczną jest nagminne i choć spot według mnie jest bardzo dobry, to można do takiej akcji zaangażować młodych dorosłych na przykład. A pan, panie Czarnku, będziesz pan bardziej znienawidzony przez dzieci niż Giertych. Także oby dalej, oby do przodu. Dziś dzień ważny dla Polaków, ważny dzień dla państwa polskiego, dla narodu niemieckiego i całego świata. Jak podaje Interia, w smutku i ze wstydem w obliczu milionów ofiar zbrodni niemieckich, wszystkie przedstawicielstwa Niemiec w Polsce opuściły dzisiaj flagi do połowy masztu. Napisał dzisiaj w osiemdziesiątą drugą rocznicę napaści Niemiec na Polskę ambasador Niemiec w Polsce. osiemdziesiąt dwa lata temu wojska niemieckie bez wypowiedzenia wojny przekroczyły o świcie granice Rzeczpospolitej, rozpoczynając drugą wojnę światową. Dzisiaj przypada osiemdziesiąta druga rocznica napaści Niemiec na Polskę i rozpoczęcia wywołanej przez Niemcy drugiej wojny światowej. W smutku i ze wstydem w obliczu milionu ofiar zbrodni niemieckich wszystkie przedstawicielstwa Niemiec w Polsce opuściły dzisiaj flagi do połowy masztu. Napisał na Twitterze ambasador Niemiec. Symbolicznym początkiem walk był nalot Luftwaffe na Wieluń oraz ostrzał polskiej placówki na Westerplatte. Była to największa i najkrwawsza wojna w historii, w której Polska odniosła relatywnie największe straty i szkody demograficzne spośród wszystkich państw walczących i okupowanych. R M F z kolei napisało, że na gdańskim Westerplatte rozpoczęły się nad ranem obchody osiemdziesiątej drugiej rocznicy wybuchu wojny światowej. W uroczystościach udział bierze między innymi Morawiecki, premier nasz. Naszym obowiązkiem jest to, aby przypomnieć światu o faktach historycznych, mówił minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Zgodnie z tradycją poranne uroczystości rozpoczęły się dźwiękiem syren alarmowych tuż przed czwartą czterdzieści pięć, bowiem o tej godzinie pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku nastąpił niemiecki atak na polską wojskową składnicę tranzytową, ulokowaną na gdańskim Półwyspie. Obok premiera w uroczystości odbywającej się u stóp pomnika obrońców Wybrzeża biorą udział między innymi marszałkowie Sejmu, pani Witek, Grodzki, szefowa Komisji Europejskiej oraz prezes I P N Karol Nawrocki, ministrowie, parlamentarzyści, samorządowcy, żołnierze Wojska Polskiego i zaproszeni goście odśpiewali hymn państwowy. Zgromadzonych uczestników powitał gospodarz ceremonii minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
To był czas stosowania terenu przez okupantów. I to zarówno przez okupanta niemieckiego, jak i rosyjskiego, podkreślił szef M O N. Przykładem aktów terroru jest egzekucja w Palmirach, dokonana przez okupanta niemieckiego, czy też Katyń, dokonany przez okupanta rosyjskiego, przypomniał. Akty terroru dotyczyły ludności cywilnej. Ponad osiemset wsi zostało spacyfikowanych przez okupanta niemieckiego, a symbolem terroru wobec polskiej wsi jest wieś Michniów, podkreślił Błaszczak. Podobna sytuacja dotyczyła miast. Łapanki, wywożenie do obozów koncentracyjnych i na roboty, przypomniał. Terror dotyczył właściwie każdego, podkreślił. Za ukrywanie Żydów w okupowanej Polsce groziła kara śmierci, a taka kara nie groziła w żadnych innych miejscach okupowanych przez Niemców. Ale wśród sprawiedliwych, wśród narodów świata najwięcej jest Polaków, przypomniał szef M O N. Jak wskazał, symbolem ratowania Żydów jest rodzina Ulmów. Również okupant rosyjski podejmował tego typu działania, które przybierały charakter terroru. Wywózki, katorżnicza praca to był dzień powszedni dla Polaków, którzy nie poddawali się i walczyli o wolną ojczyznę. Świat nie chce pamiętać o tych wydarzeniach. Świat mówi, że sprawcami mordów byli naziści. Nie wiemy, któż to byli naziści. Podobna sytuacja jest, jeśli chodzi o stronę rosyjską, zauważył. Jak podkreślili, świat nie chce pamiętać o sprawcach drugiej wojny światowej, dlatego naszym obowiązkiem jest to, aby przypominać światu o faktach historycznych. Podczas uroczystości wręczona została nota identyfikacyjna polskiego obrońcy Westerplatte Ignacego Zatorskiego. Jego szczątki odnalazł w dwa tysiące dziewiętnastym roku zespół archeologów Muzeum drugiej wojny Światowej. Premier Mateusz Morawiecki zwrócił uwagę, że z roku na rok ubywa osób, które pamiętają tamte dni, tamten wrzesień. Z roku na rok coraz mniej jest świadków naocznych, świadków wojny, która rozpoczęła się wcześniej od paktu między Hitlerem a Stalinem dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wojny, która, jak dodał, była największą hekatombą dwudziestego wieku. Jednym z najkrwawszych konfliktów w dziejach ludzkości. Dziś, po osiemdziesięciu dwóch latach od rozpoczęcia tej strasznej wojny, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że następuje proces wypierania z pamięci i świadomości tego, kto był fak- faktycznym sprawcą, kto był odpowiedzialny za tamte zbrodnie, za zniszczenia, za śmierć, podkreślił. Myli się katów z ofiarami, przypisując odmienne role tym, którzy w dramatycznych okolicznościach bronili człowieczeństwa, wolności, podległości przed tymi, którzy bestialsko od pierwszych dni mordowali, niszczyli cały naród, niszczyli całe państwa. Za nami widnieje napis nigdy więcej wojny, ale ta wojna została wywołana przez niemieckich nazistów. Już od pierwszych dni wojny niemiecki Wehrmacht dokonywał bestialskich zbrodni na cywilnej ludności polskiej. W pierwszych dniach wojny mordowano kobiety, dzieci i starców. Palono całe wsie, przypomniał premier. Wystarczy wspomnieć wieś Złoczew. Niech atmosferę i butę Niemców w tamtych dniach odda fakt, że w pierwszych tygodniach wojny płonący Złoczew pokazywano jako tło kroniki filmowej i wyświetlano w kinach, podkreślił Morawiecki.
Tych operacji dokonywali zwykli żołnierze, nie tylko sadystyczni gestapowcy, nie tylko funkcjonariusze takich formacji jak S S czy S A, ale także członkowie formacji teoretycznie, jak mogłoby się wydawać, nie mających wiele wspólnego z prowadzeniem wojny, z okupacją. Były to formacje i służby cywilne. To wszyscy gorliwi kaci Hitlera, którzy wykonywali jego rolę, mówił premier. To naród niemiecki ponosi pełną i absolutną odpowiedzialność za to, co się wówczas działo, podkreślił. Jak wyjaśnił, była to operacja zniszczenia narodu polskiego, która miała dokonać całkowitej eksterminacji. Dokładnie wyliczono to na osiemdziesiąt pięć procent narodu polskiego, obywateli polskich. Pozostałe piętnaście procent miało zostać zmienionych na zgermanizowanych niewolników. To była także operacja gospodarcza, gigantyczny rachunek, zabór mienia i depozytu na rachunkach bankowych Polaków, zaboru towaru, kradzieży fabryk. To był rabunek na masową skalę, rabunek i zniszczenie, które nigdy nie zostały zrekompensowane nawet w znaczącym stopniu. Musimy o tym pamiętać, bo Niemcy wraz z Sowietami pozbawili nas wolności, niepodległości, szans normalnego rozwoju na wiele dziesiątków lat. Żołnierze i cywile walczyli w naszych frontach drugiej wojny światowej, mieli w sobie głęboką wiarę i wolę walki do ostatniej kropli krwi. Polacy bili się o wolność, lepszy świat, wolną ojczyznę, Europę, o świat bez wojny. I to właśnie Polacy ponieśli największą ofiarę. Nigdy nie możemy pozwolić na to, żeby historia się zatarła, żeby wmówiono naszym dzieciom czy wnukom, że były polskie obozy zagłady. I to na nas spoczywa ta rola, aby o to zadbać. Oczywiście wielu z Was opowieści pamięta od swoich rodziców. Ja je wysłuchiwałam od swojej babci, a nasze dzieci i wnuki będą się o niej dowiadywać z internetu. Dbajmy o wiedzę i upamiętnianie wszystkich, którzy z niemieckich rąk zginęli. Pamiętajmy nie tylko o Żydach, bo o nich nie dają nam zapomnieć, ale również o Polakach, Romach i innych mniejszościach etnicznych, których Niemcy stracili. Pamiętajmy o naszych dziadkach, o tych przodkach, których straciliśmy. Pamiętajmy o tych, którzy walczyli o naszą wolność. Po prostu. Pamiętajmy. Żegnam, do zobaczenia o piętnastej i o dziewiętnastej. Stwierdziłam, że tak będzie bardziej aktualnie, także wpadajcie, cieszcie się razem ze mną taką ilością filmów. Tajemne słowo na koniec odcinka to pamiętajmy, a ja buziam. Pa!
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.